W gabinecie rycin Biblioteki Uniwersyteckiej w Warszawie znajduje się zespół stu sześćdziesięciu sześciu rysunków Franciszka Smuglewicza. Wspólnie tworzą duży, zróżnicowany, a przy tym reprezentatywny zespół rysunków dzieł jednego z ważniejszych polskich artystów doby stanisławowskiej. Choć część z nich znana jest historykom sztuki, jako zespół zostały przebadane po raz pierwszy. W rezultacie w prezentowanym katalogu znalazły się zarówno dzieła od lat funkcjonujące w opracowaniach naukowych, jak i te publikowane po raz pierwszy. Poza rysunkami Franciszka Smuglewicza omówiono dzieła jeszcze pięciu innych twórców: Józefa Sierakowskiego, Antoniego i Łukasza Smuglewiczów, Wincentego Smokowskiego oraz Jana Szejmeclera. Łącznie publikacja obejmuje przeszło trzysta prac. Praca nad katalogiem zbioru wymaga, i jest to niewątpliwie olbrzymia przyjemność, aby każdy rysunek wziąć do ręki i dokładnie zbadać. Nie ma tu znaczenia, czy był on wielokrotnie omawiany w literaturze przedmiotu przez wybitnych specjalistów, czy też dotychczas nigdy nie zwrócił uwagi żadnego z badaczy. Nawet rysunki doskonale znane kryją w sobie pewne tajemnice i dają możliwość nowych interpretacji. Dlatego nad każdym trzeba się pochylić i od podstaw dokonać opisu technicznego, który stanowi punkt wyjścia do dalszych badań. Tak było na przykład z dobrze znanym widokiem Pałacu Myślewickiego w Łazienkach. Rysunek przedstawia widok letniej rezydencji króla, ale także jest dokładnym zapisem odpoczynku królewskich gości w letni skwar. Niemal niewidoczna i dotychczas umykająca uwadze badaczy inskrypcja zawiera datę dzienną. W roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym piętnastego lipca przypadał we czwartek. Być może więc Smuglewicz uwiecznił swobodną i przyjacielską atmosferę panującą wśród uczestników obiadów czwartkowych. Przygotowanie materiału do katalogu zbioru wymaga przejrzenia całego oeuvre, a więc wszystkich znanych prac wybranych artystów, ale także przestudiowania kolekcji dzieł anonimowych. W pracy badaczki rysunku niezwykłą satysfakcję przynosi określenie autora nierozpoznanej dotychczas kompozycji.
Niekiedy zdarza się, że przeszukując archiwalia trafiamy na zapiski, które potwierdzają przyjętą atrybucję, jednak zdecydowanie częściej trzeba polegać na analizie formalnej, stylistycznej, wszechstronnej znajomości dzieł malarskich i wyrobionym oku. Przykładowo, anonimowa dotychczas personifikacja ukazuje kobietę o charakterystycznej dla dzieł Smuglewicza sylwetce. Ów typ postaci pojawia się często w jego pracach na każdym etapie twórczości. Istotną część badań nad katalogiem stanowi poszukiwanie źródeł archiwalnych, rachunków, listów, jakichkolwiek wzmianek piśmiennych lub drukowanych. W przypadku rysunków z kolekcji królewskiej niekiedy możemy posiłkować się albo zapiskami odręcznie naniesionymi na obwolutach przez samego Stanisława Augusta, albo też szczegółowymi opisami sporządzonymi dla niego. Porównanie zachowanych materiałów rękopiśmiennych z rysunkami pozwala poprawnie rozpoznać temat, zrekonstruować odpowiedni układ i kolejność prac w zespołach. W katalogu omówiony został także zespół stu dwudziestu ośmiu rysunków Wincentego Smokowskiego. Prace, przechowywane obecnie w osobnych paspartu jako rysunki luźne, pierwotnie były wklejone do albumu przez artystę. Próba zrekonstruowania ich autorskiego, a dziś całkowicie już zatraconego układu okazała się możliwa jedynie dzięki pieczołowitemu zestawieniu archiwalnej dokumentacji fotograficznej. Największym wyzwaniem badawczym okazała się jednak praca nad rysunkami Jana Szejmeclera. Szczegółowe badania wykazały, że cały zespół piętnastu prac wiązanych z artystą był mu przypisywany na podstawie błędnej interpretacji źródeł. Kiedy już niemal pogodziłam się z myślą, że wobec tego gabinet Rycin nie posiada dzieł owego utalentowanego stypendysty królewskiego, wśród anonimów odnalazłam grupę pięciu portretów rysowanych bardzo charakterystyczną kreską, które po porównaniu z sygnowanymi rysunkami twórcy zachowanymi w innym zbiorze okazały się dziełami artysty. Widniejący na okładce katalogu Herkules, stojąc na rozstajach, musiał podjąć decyzję, którą z dróg obrać. Podobne decyzje podejmują badacze i badaczki rysunku artystycznego. Niekiedy kroczymy prostą ścieżką wytyczoną przez poprzedniczki i poprzedników, kiedy indziej przecieramy zupełnie nowe szlaki. Nierzadko kręta droga prowadzi nas na manowce, czasem zaś, klucząc, docieramy do celu. Ale zawsze podróż jest wspaniałą przygodą.